Witam was wszystkich na kolejnym Stop Chamie na Pinewoodzie. Dzisiaj sobie będziemy jeździć i wozić dostawy.
Don't forget, today is pizza day.
Stop Chamy i y, pościgi będą co dwa dni.
So head to the cafeteria to grab a hot slice.
I taka wiadomość do Michal J. Y, w piątek będzie wstawiony filmik, gdzie nagram jego argumenty i tamte filmiki, które wstawił je na YouTube'a. Y, Zostawcie suba i lajka, bo na sto subów będę wybuchać y, pociąg y, w Cargo B jeden A, więc warto zasubować. Y, My sobie pojeździmy teraz. Jestem security, ale będę jechać przepisowo. O Boże, co tu się stało? Ja cię na sam początek. Idę to odratować teraz, bo security, pamiętajcie, też może to ratować. No i będziemy musieli zabić yy, taką osobę, która właśnie podpaliła pociąg. Okej, dobra. Yy, Dobra, ugaszę go, yy, bo on się pali. Yy, dobra, słuchajcie. Yy, teraz nie będziemy mogli jechać. I teraz mi się podpala pociąg. Boże! Nienawidzę takich ludzi, którzy podpalają pociągi. Nienawidzę właśnie takich ludzi. Yy, trochę minut stracimy nad, yy, nad jakimś pożarem. <clears throat> Więc wiecie. Lamazek, masz wyimaginowane przepisy. To nie są wyimaginowane, to są prawdziwe przepisy. Boże, mandacik, mandacik za brak, za brak przyczepy. Za brak przyczepy. No i jeszcze niech się podpali, kurde. To jest chyba ten. Mam cię zaszczelić? To jest dzisiejszy mandat. No nie uciekaj, kidosie. Niech se usunie lepiej pociąg. Ej, co ty robisz? No co? Zabijam, bo on nie przestrzega przepisów. Przecież jasne, że kurde jechał nieprzepisowo. Dobra, pojedziemy najwyżej osobowym. Więc yy, wiecie. Najwyżej sobie pojedziemy osobowym, bo nie będę tak yy, przedłużać odcinka. Zostawcie sto subów na tym kanale, ponieważ yy, na sto subów będę wybuchać właśnie pociąg ze strzałami w Cargo B jeden A. Więc warto zasubować. Czy ten pożar zniknął? No jasne, że nie. To proszę ugasić albo wyłączyć pociąg. W sumie nie wyłączyć, tylko usunąć pociąg. Więc wiecie. Jeżeli Michal J. użyje ponownie moje prawa autorskie, to niestety będę musiał być zmuszony do, do zgłaszania go. Boże święty, kto to zostawił? Co to jest za głupek? Jeszcze kurde będzie jechał sto trzydzieści.
No jasne, że tak. Boże święty! Kto to zostawił? Kto to zostawił? Kto w ogóle zostawił? Niech się mi... No jeszcze niech mi się wykolei pociąg, kurde, to jeszcze lepiej. To jeszcze lepiej, kurde. Uważaj, Bejkonku, bo zginiesz. Kurde. No teraz jak byśmy poje-, pojeździli? No jak nie da rady się to przesunąć prawie. No da się przesunąć, ale tylko jakby on by jeździł. Nie wiem. Yy, może najwyżej naprawią. Yy, jedziemy. Jedziemy nade, dalej. Musimy jakoś ten błąd naprawić. Please delay train blocking. No ja nie usunę! No ja nie usunę tego pociągu. Może chyba do innego.
Today's security code is five thirty-three forty-one eighteen.
Chyba do innego gościa mówi. Prawda? <clears throat> No nie, zostawiłem przepisy, to zabijasz ludzi. No bo nie przestrzegałem przepisów. Nawet w piątek nagram, w sumie czwartek nagram, ale w piątek będzie wstawiony filmik.
Today's pizza.
Sorry za kaszel.
Sold to the cafeteria to one slice.
Yy, mam kaszel taki już pochorobowy, więc yy, się zastanawiam, więc po prostu się, po prostu nie myśl o tym, co to jest. To jest tylko kaszel. Dobra, chyba te koła zniknęły, nie? Dobrze. Yy, my sobie teraz pojedziemy prostą stroną, bo, bo tam podpali mi się pociąg. Oj, kurde. dziewięćdziesiąt pięć też może maksymalnie jechać, bo dopiero to policja będzie ścigała. Gdzie będzie ktoś jechał dziewięćdziesiąt pięć na godzinę. Yy, jeszcze bym o Michale opowiedział. No po prostu masakryczne odcinki bym powiedział trochę. Trochę są cringe'owe. Yy, nawet oglądałem najnowszy odcinek. Yy, więc też sobie możecie zajrzeć, ale nagram w czwartek. Opublikuję w piątek. Więc, yy, więc się szykuj, jakie ty argumenty tam mówisz. Boże święty, co ty robisz? <clears throat> Policja też nie musi przestrzegać przepisów. Na przykład jak robi pościg, to, yy, to musi yy, też jechać przez światła, prawda? No co ty robisz? No jedź, baranie! Co ty się zatrzymujesz? No się ci wjadę w dupę. Co ty, Obama, robisz? Były prezydencie Ameryki.
Dobra, niestety musiałem przejechać przez czerwone. Nie zauważyłem. No co ty robisz? No co ty robisz? No jeszcze kurde strzelaj na mnie. Bo co, spowodowałem niby wypadek? To ich wina. Jeszcze po czym on to pisze? Po rusku. Wik. Aha, on został przejechany. Bardzo dobrze. Tyle dobrze z niego. Super. E, dobra, ja się już tą sprawą nie zajmuję. Ja tylko się zajmuję dostawami. E, też akurat przejażdżka będzie. E, w czwartek. W czwartek, tak? W czwartek będzie poradnik. A dowiecie się. Dowiecie się, jaki będzie. No co ty strzelasz? Co ty strzelasz? No co ty robisz? Idioto. Powariowało cię, co ja ci niby robię? Bo jadę za szybko, pewnie tam osiemdziesiąt jechałem. Pamiętaj, mam twój nick, więc trafisz yy, do bana. Do bana trafisz. Yy, więc yy, się szykuj na bana. O, ty tutaj jesteś, to ty, to ty jesteś tym yy, idiotą. Co ty robisz właśnie? Ty mnie niewinnie strzelasz, to już jest, pier- to już jest pierwsza sprawa. No i druga sprawa, nie przekroczyłem nawet dziewięćdziesięciu. No co ty robisz? Nara, spadaj ode mnie. Karma wraca. Dobra, muszę stąd jechać jak najszybciej. Dobra, chociaż tyle dobrze, że yy, wywaliłem go. Bo to już jest masakra. To już jest masakra. Boże święty, co się wpieprzasz? Mandacik z, y, za... Wykoleję ci pociąg, bo kurde się pieprzasz, a my tu mamy pierwszeństwo. Co ty robisz właśnie? Yy, nie mam czasu po nagraniu. <clears throat> bo, bo po nagraniu zawsze będę montować. No, a ty chcesz, żebym cię przejechał? Kurde. Nie rozumiem takich ludzi. Yy, dobra, okej. I jak ostatni... Boże święty!
Co ty robisz? Co ty stoisz? Jak po prostu ten, co mnie strzelał, e, że go nazwałem idiotą, to niestety musiałem go nazwać, bo go już powariowało. Nie wiem, co ja mu zrobiłem. I co jeszcze gadasz X D? Co jeszcze X D? X D to będziesz miał, jak cię już zastrzelę. Jak już się zastrzelę. Co ty jeszcze, Lachim, robisz? Dobra. Nie będę go strzelać na razie. Na razie to takie skandaliczne zachowanie. Okej, dobra, możemy jechać. <clears throat> Yy, jak coś, to dzisiaj będzie, będzie opublikowane, yy, jakie tam przepisy są. Boże, co ty robisz? Yy, dopiero spawnujesz, dopiero spawna możesz robić, yy, gdy ten, yy, gdy ten, po tym, yy, po tym jak już ja przejadę. No co ty robisz? Co ty się cofasz? Co ty robisz? No jeszcze mnie kurde zaszczel. Idioto. No co ty robisz jeszcze? Lepiej, żebyś już mnie kurde zabił. No, no jeszcze lepiej, jeszcze lepiej. Co ty robisz? Mam twój nick. I just a blocky bot. Mam twój nick. Jak coś, to ta osoba będzie wspomniana yy, w opisie. Będzie w opisie jego profil. Więc pamiętaj, yy, szykuj się, bo dostaniesz bana. Yy, jak to był, jak, jaki ten nick był? Nie wiem, ale... Dobra, przypomniałem se. To jest ten gościu. Just a blocky bot. Teraz macie se czas yy, zatrzymać filmik. No i go zreportować. A ja już wiem dlaczego. Ja już wiem co on, jaki on miał plan. Żeby kurde zrespawnować pociąg i mnie zabić. I mnie zabić. Taki miał plan. Dobra, ostatnia przejażdżka i już będzie po odcinku. Yy, więc wiecie, o co mi chodzi. Ten ma pierwszeństwo jak coś, więc nie mówcie, że, że on mi yy, ten udziela pierwszeństwa. <clears throat> Teraz muszę już wtedy jechać. A ty co się jeszcze będziesz pieprzał? Tam.
You, you are recorded. Remember. To jest ten gościu. Napiszę na priv, bo nie chcę to wszystkim na razie mówić. I on będzie stawiony na YouTube'a. Yy, dlatego jest to pan, bo niebezpieczni gracze, niebezpieczne i chamskie y, sytuacje na torach. Recorded doing. Dobra, ja już y, tym, tym kidem nie będę się zajmował. A czy czym sobie pojedziemy? Lewą, aby ominąć światła. Bardzo dobrze, żeśmy postępowali. A tu już niestety będziemy musieli się zatrzymać. <clears throat> Co ty się wpieprzasz? Co ty mi wjeżdżasz? Co ty mi wjeżdżasz? Mandat. Mandat. Mandacik wpisuję tutaj. Dobra, słuchajcie. Yy, yy, dobra, to już będzie, w sumie będzie koniec odcinka. To już była... Yy, to już będzie koniec odcinka. Yy, ostatnia przejażdżka była w sumie niedokończona, ale, ale niestety nie mogłem dać rady jechać bez kulanta. Dobra, to zasubujcie kanał, bo na sto subów będę wybuchać yy, yy, pociąg ze strzałami w Cargo B jeden A. Więc warto zasubować ten kanał, no i zreportujcie tego kida. Dzięki, no i zalajkujcie ten filmik.